Efektem naszej pracy w roku 2021 były kolejnych 10 wybudzeń dzieci, także w tej chwili na koniec roku to jest już 89 dzieciaków, które się obudziło. No i także jak gdyby no, pewnym takim znakiem pełnej naszej pracy jest to, że rok 21 kończyliśmy w komplecie, to znaczy mamy 15 dzieci, z którymi w tej chwili cały czas intensywnie pracujemy. Także nie był to rok zły, nie był też ze względów właśnie tych pandemicznych najlepszy, ale z optymizmem wchodzimy w następny. Mamy nadzieję, że ta epidemia w końcu w tej pierwszej połowie roku naprawdę nas jako kraj, jako służbę zdrowia, ochronę zdrowia opuści i będziemy mogli już w pełni normalnie funkcjonować.